Helikopter! Śmigłowiec! Palimy towiec! Walimy browiec! Ruchanie owiec!
Zatem no dzień dobry, dzień dobry Państwu, gramy sobie na nowej mapie, która wygląda póki co gównianie, nie polecam. Ze mną jest taki o tutaj Kog'Maw, którego nie stać na skiny, dlatego kupuje tylko świąteczne.
Hejter, Jezu.
Idziemy sobie na botełę. Żyjesz tam? Dziękuję pana, wywaliło, także już możemy liczyć na jednego AFK gracza. Wrócił. Wstępnie wygląda mapa tak. Póki co jest ciekawie. Szkoda, że nie można tak maksymalnie oddalić, ale Nexus wygląda jak cholera wie co. Kręcący się w cholera wie czym. A tak poza tym i tak bardziej już na serio, to jest ciekawie. Mapa wygląda fajnie. O, zrespiła się żaba jakaś. Także generalnie śmiesznie. Jest szampańsko. Wręcz. Kolega postanowił nas opuścić. Mimo iż gra... Nie bać to, że jestem gównem w tej grze.
Każdy kiedyś był. W sercu i tak brąz.
No jak? Jak się pytam?
Ty mi tu nie gin, no ja cię.
Jak on mnie tam widział? No chyba nie.
O Jezu, ja mam smart casta na Q. Jezusie.
<laughs> Wstępnie mapa wygląda ciekawie.
<laughs>
Inaczej.
No powiem ci, że jak zobaczysz Drake'a, to się zdziwi.
Przyjemniej dla...
Powiem ci tyle, teraz nie będzie można na jakimś szóstym robić Drake'a, tylko naprawdę przez kawałek.
Ale dlaczego? Ale co wygląd graficzny zmienia w działaniu w ogóle stworów?
Właśnie powiem ci, że sporo zmieniła się. Dżungla trudniejsza na pewno będzie.
Znaczy wiem tyle, że Drake teraz jest animowany, jak podchodzisz, to on tak jakby skacze przelatuje, skacze na skałkę i dopiero ze skałki zeskakuje. Tyle wiem na aktualną chwilę.
A no to powiem ci, że jest okropnie trudny.
Ale czemu? Przecież to jest tylko zmiana graficzna.
Wcześniej... No właśnie nie, ale posłuchaj. Jak wcześniej był, jak on targetował jedną osobę, co nie?
No.
To teraz targetuje wszystkich, obszarowo bije.
No. Oluju. Bo wtedy wiesz, tanka wystawiałaś blisko i wszyscy klepali, a...
Tak. A teraz on obszarówką bije.
No to... O, wajka leci, wajka leci, wajka leci.
Jakby Wajka tu jakieś place'y zrobiła, to bym się nawet ucieszył. Rzeź Wajka wyskoczyła. Naprawdę dobrze.
Wyskoczyła jak dziecko z Kambodży.
Chociaż mimo wszystko widać błędy minionów, widzisz te ich strzały, takie niebieskie są, takie kwadraciki.
Nie, tam to się różnie buguje po prostu.
No bo, no mówię, błędy graficzne, no jeszcze no.
Nie, nie, to zależy od patcha, bo czasem mi się tak robiło i to po prostu zależy, źle ci się patch.
Ale mi też się tak robiło w poprzednich wersjach.
Źle ci się patch wgrał, czy coś takiego. Bo to
Really?
Tak, bo czasem różnie jest. To jest jakiś po prostu taki, wiesz, mini błąd.
No wiem, no coś mi się już takie zdarzały, ale <laughs> nie wiedziałem, że może mi się źle, bardzo źle grać.
Który ci się... Bo na przykład... Tak, tak. Bo na przykład u mnie czegoś takiego nie ma. Ja bym się recallnął, bo nie mam chyba po co tu siedzieć.
No farmić może zawsze. Zawsze i wszędzie farma potrzebna jest.
Nie no, lepiej. Wolę już z tym penisem farmić. Jakoś mi się przyjęło i na to, na ten, jak to się nazywa?
Cutlass. Kutas.
No właśnie, na to się mówi kutas.
A ty tak żeś, widzę, bardziej tak przychylni się wyrażasz.
Dlatego penis. Tak. A z penisa robi się botka. Jakiś problem.
No tak, no absolutnie, żadnych zastrzeżeń.
Ej.
Wszystko jest pod normą, pod kontrolą i wszystko działa jak powinno.
Dobra, Boże.
Działa, śmiga jak...
Giepek na dżungli? Tak?
Nie, on jest na topie. No, nie...
Oni mają double topa. Ojeju! <laughs> Ciekawie.
Ojeju! No patrz ty!
Ciekawie.
<laughs> No patrz, jaka...
To ja się dowiaduję nowych rzeczy, powiem ci.
No widzisz, no.
Ja się boję tutaj jakichś ganków, ostrożnie gram, a to takie wiksy się dzieją. O Jezu. Oj fuck.
Ciekaw jestem, który z nas pierwszy zginie.
Ty.
Znaczy, dlaczego?
Bo ty jesteś brązem.
Co? I co? I dlatego jestem gorszy?
Jesteś brązem. Tak. Co? Bo ja mam skina.
Nie no.
<laughs> I co teraz? Co wykminisz? <laughs> Siedzi cicho.
Nie wiem, chyba powinienem zacząć ci kraść farmę. Bo to jest niestworzone, to co ty wyczyniasz.
Co, z farmą? Farmę to ja mam gównianą.
No i to będziesz miał jeszcze gorszą.
Aj, nie no dobra. <laughs> Panie, opanuj się, bo ja się do pana przejdę. Wiem, gdzie mieszkasz.
<laughs> A ja też wiem.
Jutro się spotkamy, przypominam ci. Dziękuję.
Kurwa.
<laughs> Więc to ten KS ci nie wychodzi.
No nie umiem ja farmić jako ADC, no to gdzie jeszcze kraść farmę? No to już graniczy z cudem aktualnie, przy moich umiejętnościach.
O Jezus, nie? O fuck.
Ja będę na tego dużego polował.
A przypomnę ci, że ja mam ulta.
A przypominam ci, że ja mam dzidę.
No i co?
<laughs> Kurwa.
<laughs> Żeś sobie wziął małego miniona. Taka wymiana mi pasuje, Worf.
Ult. W ogóle, gdzie oni byli przez tyle czasu, bo ich sporo nie było.
Nie wiem, pewnie się zagubili.
Zgubili się na nowej...
Podejrzewam, że nie, i Boże, chciałem powiedzieć podlewali kwiatki, kurwa, chciałem powiedzieć pomagali junglerowi robić reda.
Co?
Ale gdzie tu kwiatki i podlewanie, ja pizgam.
Nie, nie, powiem ci, że red w tym patchu jest łatwy, taki sam. Red i blue się nie zmienili.
No tak, ale nie wiem, nie wiem dlaczego tak, kurwa, podlewali kwiatki, ja tu jestem już zjebany do reszty.
Kurwa, co? No tak, ale nie bardziej niż ja.
Kurwa.
Ale nie kradnij w końcu tej farmy, zostaw ją. Uwaga, leci.
Wiesz co, stwierdziłem, że nie. Żeby nie było ci tak łatwo i soczyście w życiu, to musisz mieć utrudnienia.
Czy ktoś powiedział, że miałem łatwe życie?
Mhm.
<clears throat> Skąd taka hipoteza? Skąd taki wniosek inaczej?
Bo masz skina. <laughs> Więc ci, co mają trudne życie, nie mają skinu.
No i co? <clears throat> Nie, to oznacza, że jesteś z jednego miejsca. Nie wiem, czy mogę powiedzieć, skąd jest.
No wiesz, jak chcesz, nie wiem.
<laughs>
W sumie wiesz, to i tak to jest twoja lokalizacja, nie moja, także wyjebane. Sama lokalizacja miasta, chociaż ja wiem, czy ktoś po samym osiedlu nazwie by skojarzył miasto. O cholera, chyba nie.
Nie, no wiesz co, powiem ci, że moja ciocia z Warszawy, no to ogarnie, ogarnie.
O twoja ciocia, ty kurwa, żeś przykład jebitny podał.
<laughs>
Twoja ciocia, moja ciocia też wie, gdzie mieszkam.
Bo widzisz.
I co? I też by skojarzyła.
Bo jest, tak?
Ale na przykład już by twojego nie skojarzyła, mimo iż mieszka w tym samym mieście. Twojego osiedla wątpię, żeby skojarzyła, chociaż cholera wie.
Polecam.
Nie wiem, jak to teraz jest, ale... <laughs> Teraz to się po ulicach mówi, a nie po osiedlach. Osiedla to były za czasów szarych bloków.
No i dobra, wiesz co, można tu by coś zainicjować w końcu. Nie tak sobie...
No co ty kurwa nie powiesz? Ja inicjuję dzidą od piątej minuty, a ty wolisz farmić, okej.
No bo nie mam...
To ty wolisz bezstresowe wychowanie.
To ty powinieneś się wbić.
No to jak ja mam się wbić?
Jesteś supportem.
No właśnie, ja powinienem stać z boku i ci helpnąć.
Więc... Nie, to ty powinieneś się wbić, powinni cię zabić.
Powinienem zrobić coś takiego, wychylać.
Dać mi manę, a sorry, jesteś chujowym supportem.
Nie jestem soraką, przykro mi.
Właśnie, siesz.
Wie, nie obrażaj, nie ubliżaj lepszym od siebie.
Dobrze. <laughs> A przed chwilą mówił, że miałem lepsze życie. A?
Żeś mnie zagiął, <laughs> kurwa. <clears throat> Zacznę uważać, kurwa, na słowa, naprawdę, bo to jest przesada.
<laughs>
I nie mam many, Nie jest. Pierdalaj, zostawiam cię. Idę pomóc Zedowi.
Okej.
Ale w ogóle zajebiście... Nie, ty nie dala iść, ale oto zajebiście wygląda. O tu ten horyzont taki. Widziałeś koło spawnu
Wiesz co, to zobacz sobie na topie.
ten strumień.
Zobacz sobie na topie. Co tam jest? Ogólnie SS.
No to ale na naszym topie?
<laughs> Ciąże. Co? No.
Na naszym topie? No to jest kopiuj wklej, tak.
Ale ładne. I to zobacz.
No ładne właśnie, to jest teraz wszędzie, ale...
Właśnie to tak wygląda w 3D bardziej.
No widzisz, tu jest to samo.
Gdzie?
Tu jest ten sam strumień. Tam jest to samo i uwaga, tutaj jest też to samo. To jest kopiuj wklej obrazy. Kurwa, dlaczego? Dlaczego mi ktoś pisze, gdy nagrywam? Nigdy nie można mieć spokoju.
Lub.
Nigdy. Naprawdę. Ktoś do mnie napisał 3 litery.
<laughs>
Idealnie. Widzieliście, jak siadło.
No ładnie, ładnie.
Jak Dawid podsiadło.
Jak twoja matka na przykład też.
No to już musi obrażać.
Wczoraj w nocy. No musiałeś, musiałeś.
Znaczy musiałem. I tak go nie wziąłem, także po prostu zepsułem last hita.
Jezu, a właśnie ja bym go wziął. Jezu, jako ja mam chujową farmę.
Ja też bym go wziął, gdybyś nie psuł last hitów.
Ta MFK prawie ma... Nie, ma lepszą farmę ode mnie. Jezu, jak ja chcę. Bo ej, stać mnie już na botka? Właściwie ile? O, stać mi.
Botyryk.
To jeszcze sobie to zrobię.
Tam jest R.
Botk. Nie, zawsze botk mówię.
No to źle mówisz.
No widzisz, jebać ortografię.
<laughs> Zobaczymy, co ona... O kurwa, co to? Co to? Boże, ja pizgam.
A to? A to double gang. <laughs>
Ale nie, chodzi o to, czego jak Gangplank teraz puszcza te bomby, to nie ma takiego kółeczka czerwonego.
Jak on...
Tylko tak z dupy... No tak z dupy spadały.
Nie puścił? On nie puścił? A, bo ty... Gdzieś on puścił, czy u nas puścił?
No u nas puścił.
Lol, gdzie?
Nam na linię.
Nie widziałem!
No tutaj, tu, we mnie wleciała bomba. Właśnie dlatego mówię, nie ma czerwonego kółeczka i są tylko takie pociski spadające z nieba.
Czy... Nie. To wiesz co? To ty mogłeś pomylić to z Q jego.
Nie, to chyba ze 3 takie z nieba spadły. Jego takie Q nie jest, ja go mam. Tak próbuję zajrzeć coś na dnie tego Nexusa. Albo na dnie wieżyczki, ale tak nie bardzo można zajrzeć, no. Uwaga, robimy prezentację mapy. Poeksploruję trochę.
Tam teamfighty jakieś roz...
Uwaga, patrzcie. A czego on siedzi? Przecież on powinien tak z dupy przylecieć, no co za... Zjebany smok, nie polecam.
2 na 10.
I co on zrobi? Przyleci do mnie?
Weź ty zostaw.
Co za głupek.
Idź, Jezu, przez ciebie ginie.
<laughs>
Zobacz,
Przepraszam.
Jezu, w ogóle brak profesjonalizmu.
No i idę.
Patrz, już coś odpadło od tureta przez ciebie, Jezu.
O Boże.
Weź, proszę. Nawet turet się przy tobie sypie, Jezu.
Przepraszam.
I to się nazywa Kog'Maw jebak.
Niech ci będzie.
Albo śrupacz.
Boże, jakiego... Co? Jak? Nie, nie.
Co?
No.
No?
Śrupacz? Co to w ogóle jest za słowo? Jebak, okej. Śrupacz? Ja pizgam.
Nigdy nie słyszałeś o śrupaczach?
Śrupacz, Boże jedyny. Pierwszy raz na oczy <laughs> Pierwszy raz na...
Na oczy słyszę, na oczy słyszę. Boże, zapisać to tylko.
Cicho! Siedź!
Zajebisty ult, polecam.
To już się zapisało, spokojnie. <clears throat> U mnie na dysku.
Jezu. Czemu ty musisz mi brać farmę?
No bo się obraziłem wtedy.
Ja tak mam chujo.
Już nie pamiętam za co, ale się obraziłem.
Szczerze, ja też nie pamiętam, jak cię obraziłem. Gdzie bić? Mój naprawdę flashowała. Że...
No weź, no masz ją na wykończeniu.
No naprawdę.
No naprawdę! No naprawdę! Naprawdę, Kuba!
Proszę cię, było mówić, że się wbijasz, bo ja myślałem, że ty będziesz cofał.
Naprawdę! No to mówisz, no to mógłbyś się wbić, no to ja wbijam.
<laughs> Ale mi chodziło o w czasie przeszłym.
A ty stoisz i się...
<laughs>
Jak czas? Gdzie ty masz w tym zdaniu czas przeszły?
Nie, bo ja powiedziałem...
Może mógłbyś się wbić, czas przeszły.
Mógłbyś wtedy się wbić, chodziło mi, ale dobra. Już chuj z tym.
Kurwa, jeszcze jakaś sąsiadka postanowiła na górze poskakać na skakance, ja pierdzielę.
<laughs> Właśnie ja rozkminiam, czy ty jesteś wkurwiony, czy ty fapiesz, czy co ty robisz?
Nie, po prostu sąsiadka sobie na tym, na skakance, tak jep, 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 jep. W ogóle ja miałem Sightstone'a składać, a dobra, jebać to.
O, ej, gramy po żółtej stronie.
Jebać build pod supporta.
Boże, po żółtej. Debilem być. Jak nie, po niebieskiej stronie gramy.
Po czerwonej.
A.
Tak. Nie, bo ja mam w ogóle tryb dla daltonistów.
Naprawdę?
No, przyzwyczaiłem się. Kiedyś se przełączyli i mi za każdym razem pokazuje, że moja strona jest niebieska, a przeciwna jest czerwona, także ja kurwa już nie wiem, która jest która, ale...
Pokazuje, że ich jest czerwona, no to nie wiem.
Mi też pokazuje, że ich jest czerwona, ale patrz, turety mamy czerwone, także oni mają niebieskie.
Nie, no odwrót.
A, bo ja mam dla daltonistów, a ty nie.
O fuck, ej.
Tak jest.
Dzięki.
Tak nic nie mówię, ale ty jej chyba nie zabijesz, jeszcze zginiesz. A nie? <laughs> A jednak. Patrz na tego trinkieta, którego postawiłeś.
No, widzę.
Piękne, widzisz?
Nie śpiewasz koło niego.
Będzie to, mówię ci, to będzie Betlejem, mówię ci.
Dobra, kolendy.
Wygląda nawet, ten anioł stróż jest nawet, patrz, tutaj to, co siedzi i sprzedaje nam itemki, to jest ZUS, mówię ci. Tutaj światełko, no. No mówię ci.
Jezus?
Nie.
A nie Jezus?
Jezu.
Wydżugowałem wszystkie spele, które leciały we mnie. Wszyściuśkie.
Chyba dwa były.
<laughs> No to wszyściuśkie, no. Które we mnie leciały.
Tu, tu, tu. O, ten już.
Du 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 dum dum tu du dum dum tu du dum tu du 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 dum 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 dum.
O.
O, patrz, patrz, kto się napatoczył. Szczerze mam ochotę na święta. Nie wiem czemu. Tak mi święta odjebały teraz. Lolowe kletki w pudełeczku noszę, a jak nie, a jak je poploszę, namalują mi. Nie śpiewałeś tego w przedszkolu?
Pierwszy raz to słyszę, ale dobra. Nigdy.
Boże, a zjebane miałeś życie, znaczy przedszkole.
Po raz pierwszy słyszę. <laughs> Człowieku, my inne rzeczy w przedszkolu robiliśmy.
Paliliście, ruchaliście.
A nie. O kurwa! Ale tak, dziękuję bardzo, Jack, za pomoc.
No to co ty w przedszkolu robiłeś?
<laughs>
Jakoś nikt nie robił o to pretensji.
No w ogóle tak, by the way, na przykład ty możesz przez różne rzeczy przeskakiwać, a wcześniej nie mogłeś, bo widziałem.
Tak jak teraz. Nie, nie rozumiem.
Wiesz, bo jak wcześniej na przykład przez różne ściany, Boże, język się plącze, Nidalą nie dało się przeskakiwać.
Ale przez większość dało się.
Nie, właśnie przez większość nie, a teraz zmienili.
No to może teraz przez większość się da. Bo, ale wiem, że przez to mogłem przeskoczyć.
Przez większą ilość, o. Tak, mogłeś, ale...
Przez to mogłem, ale przez niewielką ilość.
A teraz właśnie zwiększyli.
Czyli na przykład mogę tutaj?
I na przykład tak samo jak...
No nie mogę wraz, bo to jest za grube. Mi się zdaje, że wręcz przeciwnie się stało.
Nie, bo jak ja właśnie grałem z Nidalą, to ona ciągle skakała.
Pamiętam, mogłem przez to przeskoczyć. Przez to nie mogłem. Znaczy przez to mogłem, a teraz nie mogę i to jest... Chyba że mi się już popieprzyło, co mogłem, a czego nie.
Nie, bo naprawdę widziałem, że jak grałem z Nidalą wcześniej na tym, to naprawdę ona tutaj jumpowała jak nie wiem.
<clears throat> Ja bym poszedł na bota, bo tam nam najlepiej szło. O Boże, a co ten barona robi?
Nie, chyba stawiał warda i tyle.
Albo go niszczył.
Nie wiem po co w tej minucie. Nie no, wiem, że Barona jeszcze nie robiłem na tym. Ale to na 14 właśnie i Drake maybe.
W ogóle ja pójdę ogarnąć, jak baron wygląda. Bo ponoć ciekawie, uwaga.
Śmiesznie. Chodź Drake'a zrobić.
Są taki agresywny, ja tylko podchodzę, ten już tupie.
Tak.
Łap dzidę.
Ej! Coś to odwalił, człowieku.
Ja wczyłem.
No i zginąłeś.
<laughs> Przykro mi z tego powodu. Tak to jest, jak się ma rodzinę i ktoś czasami wchodzi do pokoju.
Dobra. Po co ci rodzina, Jezu?
Podezwał się ten, któremu wczoraj bodajże brat walił młotkiem w drzwi.
Weź, człowieku, garnij.
<laughs> Powodzenia.
<laughs> Jakiś problem.
Tak.
I bierzemy od nich tareta. Dobra. Początek słaby, ale może być. I nadal mam gównianą farmę.
Początek z... Ja mu okropną.
Ale no ty jesteś supportem. Będzie kill, fuck. Naprawdę. A!
O, już się poddali.
Dobra, okej.
Także trzymajcie się, cześć i na razie.
Żegnam.